Co pan sądzi o mańkutach? Może jest pan leworęczny?
Nie, absolutnie nie jest.
Nie, a już myśleliśmy.
Dlaczego? Popatrzyłem na swoje ręce, bo ja nie wiem, jaki ja jestem.
Może pan jest oburęczny?
Ja jestem porządny.
Ja jestem dwuręczna. Te panienki, te małe żabki, jeszcze nie wiem, jak to będzie, ale wydaje mi się, że walka, która była w czasie, kiedy ja zaczynałam naukę w szkole z leworęcznością, na szczęście się już skończyła.
A którą ręką pan pisze?
Proszę?
Którą ręką pan pisze?
Na komputerze to obydwoma, a jak piszę wiersze miłosne, to wtedy piszę prawą ręką.
Mhm, tak. A długopis albo piórem? Jest pan poetą?
Ach, chciałbym być.
W mojej rodzinie akurat wszyscy są praworęczni, z tego co się orientuję, ale słyszałam, sama się o tym nie przekonałam, słyszałam jedynie, że leworęczni w jakiś sposób lepiej po prostu sobie intelektualnie lepiej radzą.
Co sądzisz o mańkutach?
Normalni ludzie, a ponoć piłkarze dużo bardziej zdolni lewonożni.
O właśnie, znasz jakichś słynnych piłkarzy leworęcznych? Lewonożnych?
Lewonożnych. Wiesz co, teraz przypominam sobie, że Carlos na pewno jest lewonożny.
Jestem za oburęcznością.
A tak niezależnie od wszystkiego, to tam się światełko nie świeci.
Ale nagrywa się.